Na dużych obszarach w regionie Morza Bałtyckiego nadmiar wody w krajobrazie leśnym spowalnia przyrost drzew. Z biegiem lat znaczne obszary zostały poddane melioracji, szczególnie w Finlandii, gdzie zabiegi te objęły 5 milionów hektarów. W niektórych przypadkach rowy wymagają konserwacji w celu przywrócenia ich pierwotnych funkcji. Czyszczenie rowów melioracyjnych może mieć potencjalnie duży wpływ na cieki wodne poprzez zwiększenie ilości osadów i substancji odżywczych. W tym filmie spotykamy się z ekspertami w zakresie konserwacji rowów melioracyjnych z Finlandii i Szwecji, którzy omówią, kiedy oczyszczanie rowów melioracyjnych jest właściwym rozwiązaniem. A po drugie, jakie środki zaradcze są dostępne, aby uniknąć transportowania osadów. Najważniejszym pytaniem przy planowaniu operacji czyszczenia rowu melioracyjnego jest, czy operacja ta będzie miała korzystny wpływ na przyrost drzew i produkcję leśną. Jeśli tak nie jest, oczyszczanie rowów nie ma uzasadnienia. Schemat blokowy WAMBAF i aplikacja mobilna są przydatnymi narzędziami pomagającymi ocenić zasadność tych operacji. Stwierdzenie to zilustrujemy, przyglądając się dwóm odmiennym powierzchniom. Pierwsza z nich jest wysoce produktywnym torfowiskiem eksploatowanym w Szwecji, a druga mniej wydajnym, niedawno przerzedzonym lasem w Finlandii. Zaczynamy w Szwecji, gdzie spotykamy się z Ulfem i Karin przy rowie melioracyjnym na Zrębie. Świerk pospolity został tu posadzony około 50 lat temu. Jak widać, w rowach znajduje się duża ilość wody, a poziom wód gruntowych jest dość wysoki. To spora różnica w porównaniu do czasów, w których rósł tu drzewostan. Na początku roku wycięto tu 50-letni drzewostan świerkowy. Wtedy to lustro wód gruntowych znajdowało się poniżej 1 metra głębokości, a rowy były suche. Warunki zmieniły się jednak dość szybko. Drzewa odgrywają ważną rolę w utrzymywaniu równowagi hydrologicznej. Opady atmosferyczne są częściowo przechwytywane przez korony drzew i odparowywane, a więc nie docierają do powierzchni ziemi. Drzewa również transpirują wodę.
Oczyszczanie rowu melioracyjnego może mieć szkodliwe skutki dla dalszych odcinków wody. Spowodowane jest to głównie transportem osadów i związanych z nimi substancji odżywczych oraz metali ciężkich. Przez lata wykorzystywano wiele metod. Należą do nich budowa stawów sedymentacyjnych, odstojników, które umożliwiają sedymentację osadów, zanim woda spłynie do odbiornika, a także budowa rowów infiltracyjnych z mikrozaporami, które również mogą zmniejszyć obciążenie osadami. Zajrzyjmy teraz do Finlandii. Kiedy wrócimy na Ziemię, sprawdzimy, co się tam dzieje i spotkamy się z Timo i Leną, którzy przybliżą nam tajniki metody kontroli maksymalnego przepływu. Więc to jest lokalizacja grobli. Podejdźmy bliżej. A więc tak to działa? Tak. Woda dopływa tutaj z rowu głównego. Staw sedymentacyjny zlokalizowany jest na cieku przed groblą kontrolującą przepływ maksymalny i przechwytuje większe cząstki stałe tak, aby nie mogły one zablokować rury odpływowej. Średnica reduktora w kolanku rury jest teraz ustawiona na 20 cm. Oceniamy, że teraz działa. Podczas przepływu normalnego woda przepływa przez rurę odpływową. Podczas przepływu maksymalnego poziom wody podnosi się powyżej poziomu rury, a grobla powoduje rozlewanie się wody dość daleko w górę cieku. A woda nadal płynie powoli przez rurę. Ciała stałe, które przynosi tutaj woda, osadzają się na dnie zbiornika sedymentacyjnego. Ta metoda zatrzymuje od 80 do 90% zawieszonych cząstek ciał stałych i około 2/3 całkowitej ilości substancji odżywczych transportowanych z wodą. Operację oczyszczania rowu melioracyjnego można wykonać bez szkody dla jakości wody. Istnieje wiele sposobów ochrony, które można zastosować. W tym filmie opisaliśmy tylko niektóre z nich. Inne przykłady znajdą Państwo na stronie głównej projektu WAMBAF. Ważne jest, aby unikać nieuzasadnionego oczyszczania. Należy kontrolować trzy ważne czynniki: intensywność drenażu, prędkość i siłę erozyjną wody oraz przechwytywanie uwolnionych osadów i substancji odżywczych.